Kesza albo nukę można jeszcze dać.
Jakiego kesza albo nukę?
Okej. Cash.
Jaki kech, cash, co?
Cash! Nie rozumiesz?
Co to jest?
Nie wiesz, co to jest mapa cash?
Nie.
K, C, A, H, E.
Co to?
Mapa.
Jaka?
Normalna. O co, o co wam chodzi? Co, co ty ze mną robisz, Gabriela?
Jakie macie rangi, chłopaki?
Łatwi... U, co?
Jakie macie rangi?
Ja mam y, Silvera sześć. Na, bo to jest...
Ja nie mam żadnej ranki, bo drugie konto mam bana na pierwszy.
Ej, ale na, prawdzi- ale na prawdziwym tym, na prawdziwym koncie?
No, jaką masz rangę?
Ja ten, ja ma, to jest, to jest moje drugie konto, bo na pierwszym
No to... Mm,
Kto tam autem jeździ?
y, mam...
no to ja mam globalka na...
Ja to jest też moje y, drugie konto, bo na pierwszym mam orzełka.
Na prawdziwym to mam globalka.
Globala masz na prawdziwym koncie?
Co?
Globala masz na prawdziwym koncie?
No, normalnie.
Naprawdę?
Weź dzieciaku.
Dobra, hopie, weź, hopie. Jakbyś zobaczył moje konto, hopie, to byś się zesrał ze strachu. Bastnij mnie tu, kucnij.
Co mam ci zrobić?
Basnąć, kucnij na tym koszu.
Basnąć?
No i czekaj tam, czekaj, no ku...
Masz dziewczynę?
Spoko. Co?
Masz dziewczynę?
No i co?
Ale pytam się, czy masz.
No, nie wiem, a co?
Jak to nie wiesz? Ja wam powiem, kiedy możecie dać, okej?
O, dobra. No, spoko. Za, za boksami chodź tu ze mną. Gabriela.
Co?
No serio, za boksami jest Gabriela.
Podoba ci się moje imię?
No trochę ładne na, no.
Dzięki.
No, jest tam.
Gdzie?
<laughs> No był tam. Nie lataj z kosą, nie lataj z kosą, bo cię może jeszcze zastrzelić.
Gdzie? A co mam robić?
No, obok, za, no i idź tam, na lewo, no na prawo i pod tobą będzie na stówę. Mówiłem.
Wow, ty tu masz dwieście I Q.
Co to? Chciałbym chyba.
A to ile masz?
Więcej niż dwieście. Co ty myślisz? Teraz pewnie myślisz, że jesteś cheaterem.
Czemu?
Nie wiem. Bo nawet on nie wiedział, gdzie ty jesteś, a ty na nagle wiedziałaś. A b jakbym ci nie po... Idź na A szybko. Jakbym ci nie powiedział, to by...
Chłopaki, kikniecie mnie, bo mi się już nie chce grać.
No graj, graj. Spokojnie.
Nie chce mi się już, kiknijcie mnie. Dacie przerwę teraz szybko?
Przerwa, no.
Żartowałam, nie dawajcie.
Sieju, serio! Nie wierzę w ciebie.
Bo jednak nie potrzebuję.
No to... No i dali przerwę, no nie wierzę w to, nice.
Jezu, weź wyjdź ty, Gabriela, ty jedna nie wiadomo co to jest.
<laughs> iks de.
O co ci chodzi, młody człowieku?
No, ty to dobrze stara jesteś.
<laughs> Ja pierdolę.
No, mam aż dziesięć lat.
Ile?
dziesięć.
Możesz mi tipsy obgryźć.
Ojeju. Jak dziesięć to takie tak dużo.
Pierdol, pierdol, ja posłucham.
No ja też chętnie posłucham.
Ale głupia, eee.
Weź ty, debilko jedna.
O co wam chodzi, chłopaki?
A o co ci chodzi?
Dlaczego jesteście tacy niemili?
A ty serio jesteś taka niemiła?
Taka fałszywa. No wiem, że fałszywa jest.
Dawaj ją. No.
Ale szósty stopień to jej duchy wbiły.
No. Ta pierwszy raz gra chyba. Chyba chłopie, chyba chłopie w dupie pierwszy raz. Ale nie, chłop. Dziesięciolatka chłopie nie umie grać. Chłopie, moja siostra, moja babcia, czy moja siostra, babcia chłopie lepiej grają od niej.
Ta to dawaj, ja na twoją babcię gram o milion dolarów. Zobaczymy, kto wygra.
Ty, pa, chłopie, moja siostra chłopie ma sześć lat, a gra lepiej od niej, X D. Ja pie...
Ta.
Ej, no, co? Co zrobiła? Porobiła ich na luzie.
No gra
Zabijecie, zabijecie Gabriela, zabijecie.
Nie, proszę, nie bij mnie.
Dawaj, dawaj, no. Nie, bo dostanę waka już na cały czas, bo mam, dostałem już
Co dostaniesz waka na cały czas?
chyba...
Waka, waka za zabicie.
No, a zakład, chłopie? Już na jednym
No, no to dobra, zakład, zakład. Najwyżej to możesz dostać, a nie wakbana.
okno są.
na siedem dni.
Chłopie, weź, chłopie, chyba wiem lepiej. Już dostałem, chłopie.
Ta, lepiej.
Już dostałem takie trzy...
Wakbana? Wiesz, co to jest wakban? Wakban to jest takie coś, że już nie będziesz mógł na tym koncie zagrać, dzieciaku.
A chyba to wiem, dzieciakiem to jesteś ty, chłopie, chłopie tego py...
No, dziesięcioletni gracz.
Pys kategoria, bo mam, chłopie, trzynaście lat, więc sobie, chłopie, nie kozak pedale.
Ta.
Dobra, zamknij mordę, chłopie, bo wyku...
Dobrze, że nie szesnaście?
wyku... ci kopa na pi... Zresztą to głupia.
Chłopaki, bo C S to plus szesnaście, wiecie?
Ta, ta, ta.
Co ty do mnie pierdolisz?
Idź do matki, tak po...
Chłopie, do twojej jeszcze.
Bo był bardzo za zachwycony.
Tydzień, tydzień, chłopie, wyku, wykurwie kopa, chłopie, na
Jakiego synka wychowała.
Zaszczycony taki.
pizdę. Zamknij mordę, chłopie, bo mnie już wkurzasz pedale.
No, tylko tyle możesz powiedzieć.
Dzisiaj się tak nas nie wywalicie, bo jesteśmy kimś, co będziemy przez ciebie i tak głosować na F jeden.
Co? No.
I tak nas nie wywalicie.
Co?
Jajco.
Gówno.
Zamknij, chłopie, mordę, bo mnie wkurzasz już pedale zasrane.
No weź zamknij mordę, bo mnie wkurzysz pedale.
Chłopie, zobaczymy.
Dobra, mutuj.
Wiesz gdzie...
Dobra, zmutowany.
Ta, wiesz gdzie jest Jaworz na pedale?
Weź go zmutuj, Marcin.
Rozwalę cię, frajerze.
Chłopaki, ale zacznijcie coś grać, a nie się wyzywacie.
Chyba swoją matkę.
Kurwa, zobaczymy pedale.
No, zmatnij, zmutuj go.
Jesteś chłopie pedałem, zapomnij pedale.
Dobra, zmutowany.
Ej, kto...
Ktoś, chłopaki, bana dostał.
Wy, wyszedł po prostu.
Nie, bana dostał.
Wyszedł.
Przecież mnie zabił, bana dostał, nie widzisz, że na czacie napisane.
Zabił cię?
Tak.
Ej, dobra, chociaż mamy bota lepszego od tego typa. Pedał wkurzał już. Lepszy jest bot od niego.
Od kogo? On się nawet nie odzywał, chłopaki.
No wiem, właśnie w dupie tego pedała mam.
Ten u nich pierwszy to jest cheater. On jednym strzałem headshotem zabija.
No. No. Właśnie, chłopie, wiem, on mnie przez ścianę strzelił.
Aimbota.
Chyba ta.
Nie wiem, czy w ogóle wiesz, co to jest, bo przecież pierwszy raz grasz w C S a.
Kto? Ja mam nie wiedzieć, co to jest? O, w końcu kogoś Gabriela X D zabiła. <laughs> Lol.
Ej, kolego, bo ty masz zero jeden siedem, nie?
Wiem.
No.
Ej, no co? Zagapiłem się. Kurwa, wzięliście mi bota? To was pedały. Kto mi... A, Gabriela wzięła bota. Serio? Nice. Ej, co? Dziesięciolatka ma więcej killi od nas. Ej, czemu my mamy czym? Ej, Gabriela?
Co?
Wiesz, że my jesteśmy sami?
Tak, wiem.
Czemu oni wyszli? Ej, ale chociaż...
No chyba cię nie polubili.
Ej, chodź, proszę.
Czemu?
No nie wychodź, proszę.